I tak to, kochani, dobiegliśmy do końca tygodnia. Jest siódmy niedziela, nie poniedziałek. Jest siódmy niedziela i zajrzyjmy w energetykę dzisiejszego dnia. I zobaczmy. Kapłanka odwrócona i siódemeczka monet prosto, tak? O. Czekajcie. Jest bardzo znaczona energia. Dzisiejsze decyzje kształtują jutro, tak? I to jest siódemeczka monet, a tu mamy kapłankę odwróconą, tak? I powiedziałabym, że to jest ten dzień takiej weryfikacji. Siódemeczka monet to jest taka energia, która mówi o tym, że o tym, co dzisiaj właśnie robimy, one zweryfikują nasze jutro. Zobaczmy też tak jakby, ta karta tutaj taka jest taka złowróżbna, zobaczcie, tak, że ktoś wygania kogoś też, tak? Nie chce czegoś zastosować, nie chce, nie potrzebuje, więc uwaga na to wszystko, czego dzisiaj nie potrzebujecie, czego uważacie, że nie chcecie, tak? To, co chcecie pogonić, wyrzucić, czego chcecie się po prostu tak zwanie pozbyć, tak zwanie, albo czego nie chcecie po prostu tak zwanie zrobić czy zadziałać. Czasami mówi się tak, że trzeba coś zrobić, zastosować jakąś procedurę, recepturę, a nam się nie chce. I czasami dosłownie nam się po prostu tak zwanie nie chce, tak? O, to jest ta znajomość pewnych subtelnych energii, pewnego tego, co jest po prostu najważniejsze. Tego się szuka przy siódemkach, tak? Ta siódemka bardzo często pokazuje pracę, pokazuje jakiś, że miarka się jakaś przebrała, że czas jest na chwilę odpoczynku, żeby nadal po prostu kontynuować, ale mówi też uważaj tak zwanie na to. Na tej karcie siódemki monet tradycyjnej bardzo często pokazany jest po prostu ktoś, kto pracuje w polu i ma chwilę odpoczynku, korzysta z efektów pracy też, tak, swojej. Ale bardzo często ta siódemka monet też mówi tak, nie, tak zwanie ucz się też tak, patrz w niebo, ucz się tego wszystkiego, co robisz, że osiągasz dobre plony, że robisz to, że czego się cieszysz też, tak? Bo ta siódemka wymaga ciągłego poruszania się do przodu, konsekwencji ciągłej, przez to dostajemy i uczymy się pewnej, mamy zakodowaną, siódemki kodują nas pewnego rodzaju wprawę, powtarzalność, one nas układają w pewnych nawykach, zachowaniach, jak pies Pawłowa też, tak? Jesteśmy uczeni, ale też one mówią o tym, że jest coś takiego jak behawiorystyka w nas, tak? Że mamy pewnego rodzaju zachowania, przyzwyczajenia, pewne rutyny, tak? W postępowaniu, tego wszystkiego, co przynosi jakieś efekty. Więc uwaga, żeby czegoś nie pozbyć się, żeby... I czasami jest coś takiego, że nie wiem, robimy coś i przestajemy. Ja pamiętam też taką po prostu, taki filmik z siódemeczki tej tutaj monetowej, słuchajcie, kiedy pan opowiadał, Dłuższy czas subskrybowałam ten kanał nawet, jak się karmi ptaszki. Jeżeli podejmujemy się karmienia ptaszków, to trzeba te ptaszki już karmić cały czas, nie wolno przerwać, dlatego że te ptaszki przyzwyczajają się, one nas się uczą. Ja widzę to po tych swoich, które my tutaj karmimy. Jeżeli przestaniemy je karmić, to my później narażamy je na ryzyko, dlatego że one później muszą znaleźć sobie to jedzenie, bo one muszą zjeść, uzupełnić swój po prostu ten niedobór też, tak? Jeżeli nie damy się, nie wykonamy po prostu, podejmieliśmy się pewnego obowiązku i nie chcemy po prostu czegoś kontynuować, tak? No to później może się okazać tak, że ten ptaszek musi ci lecieć i szukać na gwałt naszych, na ten z tego jedzenia, które po prostu jest mu potrzebne na dzisiejszą, tak zwanie tą porcję jego po prostu tak zwanie życia. A sikorka chyba zjada 2 razy więcej tyle, co waży. Chyba sikorka, tak? O, więc to jest, mówię o pewnej konsekwencji, zachęcam do pewnej konsekwencji, też do uwaga na wszelkiego rodzaju wymówki, które mówią, że nie chcecie czegoś po prostu tak zwanie zrobić, tak? To jest też ta energia, której ja bardzo się bałam i na początku bardzo bałam się powiedzieć, że ja odmawiam nowennę pompejańską też, tak? Ja do dzisiaj pewnie tego nie mówię, tak? Tylko mówię, że staram się wytrwać. Codziennie jestem zadowolona, że modlę się i że codziennie wytrwam w tym, skoro się w jakiś tam sposób sobie to założyłam, skoro życie tak spowodowało i zachęciło mnie do tego, żebym odmawiała tak jakby tą modlitwę, tak? Co nie jest bardzo proste, ale ja ją mówię, odmawiam, słuchajcie, o 4 rano po prostu, tak? O, wtedy, kiedy się po prostu tak zwanie zbudzę, a ponieważ ja budzę się bardzo wcześnie, to tak to jest. No potem jest konsekwencją tego jest, że jestem o 14 godzinie, już najchętniej bym się położyła i poszła spać, tak? Ale później teraz też tak zwanie, no to i to ma też swoje potem jakieś konsekwencje, no i tak to jest. Także siódemka monet, uwaga na to, co kontynuujecie też, tak? A do końca być może wam nie służy, być może nie możecie dojść do tego, że coś wam nie służy, czymkolwiek to nie jest, czy coś nie przynosi efektu w waszym życiu, to być może robicie coś, coś pomijacie, tak? Albo nie chcecie czegoś pominąć, nie chcecie czegoś odpuścić, czegoś pognać, czegoś odesłać, tak? Czegoś z czegoś zrezygnować też, tak? O, z różnych powodów. Także kłaniam wam się pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego, no i cóż, do zobaczenia. Uwaga na sygnały, które wysyłają wam dzieci. Czasami dzieci mówią, chodźmy gdzieś, pójdźmy, zróbmy coś, tak? I my ich nie słuchamy, tak? Albo mówią, chcę to, chcę tamto też, tak? I czasami nie wiemy w dzisiejszych czasach, co tak naprawdę rozwinie to dziecko, co tak naprawdę wybuduje tak jakby to dziecko też, tak? Jakie dobre efekty po prostu przyniesie w jego życiu, tak? Słuchanie po prostu tego, co mądre. W tle mamy kapłankę odwróconą. To jest też ta energia ujawnienia, pokazania się tego, co jest nie do końca fajnie działa być może na was, tego, co nie do końca być może wam jako jakiegoś rodzaju sprzyja też, tak? To jest też ta energia, od której po prostu będzie łatwo się być może uwolnić też, tak? Pokazać i coś zrozumieć. Kłaniam się pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego, no i cóż, do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.